Hej kochani, to znowu ja. Nie wiem jak u Was, ale u nas upał przed burzą, alerty. Wezwano mnie właśnie, znaczy wezwano mnie tym alertem, zawsze mnie wzywano na to, żeby jechać na pasiekę, sprawdzić, czy tam jest wszystko w porządku, czy pasy e, trzymają się dobrze na ulach, czy są pospinane, czy tam coś nie zagraża, jeżeli chodzi o dobrostan uli przy takich burzach, nawałnicach jak teraz są. Oczywiście bez paniki, kochani, bo jak przyjdzie ulewa, wichura, to porywa dachy, więc ule tutaj nie wytrzymają, jeżeli chodzi o takie drobne spinania. Ale jeżeli chodzi o te podmuchy wiatru, żeby nie zgubić daszków, żeby nie pozalewały się później rodziny e, przez wentylację, to tutaj te daszki zawsze staram się, żeby były przytrzymane pasami i do tego też Was zachęcam w tym momencie przy tych wichurach, kochani, e, przykładajcie daszki, zabezpieczajcie. Fajne są pasy, bo jak Wam się ul przewróci, e, to powinien też wytrzymać w tym momencie, jeżeli chodzi o rozłożenie się. Oczywiście tak jak ja tutaj mam przepięte pasy przez paletę i przez koło, przez ul, to jak już się przewróci, to już się rozsypie, chyba że razem z paletą. Tak też miałam swego czasu, że mi się przewrócił ul e, razem z paletą do góry, no i się nie rozsypał, <laughs> wytrzymał w całości. Pszczoły bardzo szybko przebudowały komórki w środku pod kątem tym, które one potrzebują. No i później jak postawiłam ul, no to musiały przebudować sobie z powrotem całe gniazdo. Ale nie miałam wtedy strat w pogłowiu pszczół. Tam wszystko ładnie wytrzymało, nie rozsypało się za bardzo, więc tutaj zachęcam Was zawsze do spinania takimi zwykłymi pasami transportowymi, a jeżeli jest alert, zawsze sobie idźcie i sprawdźcie, czy te pasy gdzieś tam nie poluzowały, bo względem pogody one się utleniają, parcieją i mogą się pozrywać. Ale nie o tym dzisiaj. To tak przy okazji, ze względu na ten alert. Kochani, wczoraj, dzisiaj, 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 wczoraj nagrałam, dzisiaj opublikowałam filmik, jeżeli chodzi o leczenie amitrazą. I tutaj dostałam komentarz, że szkoda, że namawiam młode pokolenie do chemii. Bardzo dziękuję za ten komentarz. To nie jest złośliwość, że dziękuję, bo ja naprawdę, jeżeli chodzi o chemię, stronię jak najdalej od chemii. Sama bym chciała nie stosować chemii. Jestem ekologiem, mamy gospodarstwo ekologiczne certyfikowane, nie mamy oprysków, nie stosujemy żadnej chemii u siebie na gospodarstwie i bardzo bym chciała u siebie w ulach nie stosować chemii. Tutaj patrzę bardziej z doświadczenia, z tego, że młodzi pszczelarze często nie znają rozwoju, nie znają um, całej tej struktury rodziny, jaka jest potrzebna, kiedy idzie do zimowli, kiedy się rozwija na wiosnę. I kiedy wchodzimy na przykład z ekologicznym leczeniem, to często najbardziej cierpią, kochani, pszczoły. Patrząc statystycznie, patrząc przez te wszystkie lata, jakie obserwuję Tam, gdzie leczy się ekologicznie, gdzie ktoś zaczyna swoją przygodę z pszczołami i co roku traci część pszczół lub całe pszczoły, całe rodziny pszczele ze względu na niedoleczenie pszczół przez dręcza. Stąd wyszłam z inicjatywą, że pierwsze dwa, trzy lata, ja absolutnie nie zachęcam na dłużej. Później, kiedy już poznamy tą rodzinę, zobaczymy, jak ona się potrafi rozwijać, jak się cieszy człowiek, pszczelarz i te pszczoły, jak się cieszą na wiosnę, kiedy przezimują, kochani, kiedy wyjdą z ula, kiedy się zaczynają rozwijać. To jest po prostu taka przyjemność, prawda? Ten pierwszy wiosenny oblot. I patrząc właśnie tutaj na te statystyki strat w pogłowiu pszczół, kochani, no tracimy miliony pszczół na wiosnę przez to, że mamy je po prostu niedoleczone. Patrząc z punktu widzenia doświadczenia tego, że jeżeli przy, na, przypuśćmy na tym początku, kiedy się uczymy jeszcze bycia pszczelarzem, pójdziemy troszeczkę na łatwiznę, bo tak naprawdę chemia to jest łatwizna. I wyleczymy sobie chemią, ciężką chemią pszczoły, to damy radę przetrwać rok, dwa i dadzą radę przetrwać pszczoły. I myślę, że w drugim, w trzecim roku wprowadzanie ekologicznych środków, sublimacji, pasków, kwasów, olejków eterycznych, to jest taki dobry moment, ponieważ już mamy pierwszy wgląd na to, jak wygląda rozwój rodziny pszczelej, jak wygląda silniejsza i słabsza rodzina na wiosnę, jak wygląda ubytek pszczół, które idą do zimowli. Bo tutaj musimy mieć na uwadze, że przecież pszczoły, które idą do zimowli, te rodziny maleją. Jak się spóźnimy z, rozwo- z rozwojem rodziny, kiedy nie dokarmimy, nie pobudzimy matek do czerwienia w lipcu, kiedy mamy porażone pszczoły, to tak naprawdę już później nic nie zrobimy. My jeszcze, którzy już przeszli kilka sezonów, kilkanaście, kilkadziesiąt sezonów, no to tutaj możemy powiedzieć, że jakoś z tego wybrniemy. Jeżeli coś zawalimy, to jeszcze później wiemy mniej więcej, co możemy sobie, na co sobie możemy pozwolić i co możemy zrobić, lub po prostu tracimy rodziny. Młody pszczelarz, który wchodzi w do świata pszczelarskiego, nie za bardzo będzie umiał ocenić tą sytuację zmniejszenia się roju, porażenia rodziny, zebrania się całego, wiecie, rozwoju ku zimowli, a jeszcze na dodatek zawalone leczenie, to tak naprawdę, kochani, nie chodzi tylko i wyłącznie o pszczoły tego pszczelarza, to chodzi mi ogólnie o wszystkie pszczoły, bo te rodziny będą rabowane, wszystkie wirusy, bakterie, jakie się tam namnożą u kogoś, będą przenoszone do innych rodzin. Patrzę tutaj bardziej um, Wiecie, nieraz mówimy, że to jest zło konieczne. I w tym wypadku amitraza wydaje mi się, że na tyle jest przez jeden, dwa sezony w paskach dobra, że tutaj pszczelarz zawiesi te paski, jeżeli nie zawiesi ich źle, czyli zawiesi je tam, gdzie jest czerw, a w ulach warszawiakach, kiedy mamy wydłużone ramki, mamy wąsko wysokie ramki, to pamiętajcie, że w takich ulach paski zawsze wieszamy na jakimś druciku dodatkowym. On ma sięgnąć tam do środka tego paska, bo jak go zawiesimy na górze, to ta dolna część nie będzie za bardzo zabezpieczona. Tutaj Wam jeszcze to pokażę. Ale tutaj wyszłam bardziej z taką inicjatywą, bo wiem, jak kończą rodziny pszczele na początku u pszczelarzy, którzy chcą być ekologiczni. Też chcę być ekologiczna, też próbuję niektórych ekologicznych środków i powiem szczerze, że na olejkach eterycznych na przykład ja się przejechałam, moje pięć rodzin po prostu bardzo zesłabło, było porażone, była deformacja skrzydeł i tutaj z tego miejsca od razu mówię, że ja z tego wyszłam. Po prostu w moim zapszczelonym terenie to się nie sprawdza. Stosowałam też paski z kwasem, ale tylko raz. Później wyszłam z tego, weszłam z powrotem na amitrazę. Teraz bardzo chcę wejść w sublimację i mam nadzieję, że ta sublimacja się u mnie sprawdzi. Ale patrząc na to, jak to wygląda, no tak naprawdę nie mam pewności, ja nie mam jakiegoś doświadczenia większego z sublimacją, więc to jest zaufanie tym pszczelarzom, którzy polecają sublimację i którzy, u których mogłam zobaczyć, jak wyglądają pszczoły po sublimacji. To mnie też zachęca w tym, w tym momencie. Ale patrząc z punktu widzenia młodego pszczelarza, gdzie często no, nie kupuje się dobrego sprzętu, często się kupuje sprzęt y, jakiś y, najtańszy, no bo tutaj nikt nie zainwestuje w lepszy sprzęt, y, który kupują y, sprzęt albo sami sobie robią, który nie do końca może spełniać warunki sublimacji, no to pamiętajcie, że w tym momencie będziemy po prostu bardzo stratni. Y, A pamiętajcie, każdy błąd, który popełnia pszczelarz, to tutaj tracą życie pszczoły. No, patrzmy na to, że jednak ta amitraza, pomimo że jest ciężką chemią, później te metabolity amitrazy są szkodliwe i dla pszczół, i dla człowieka, ale myślę, że to zło konieczne pozwoli niejednokrotnie przezimować tej rodzinie, przejść, przypuśćmy, ten jeden, dwa sezony, a później zacząć oczyszczać tą pasiekę z chemii, bo ja już wiem, jak wygląda zimowla, ja już mam porównanie, że ten rok był inny, ten, ta druga wiosna jest inna, tutaj na jesieni mi troszkę słabły, tu mam takie porażenie, tu mam taką rodzinę, tu mam taką rodzinę, tu wygląda tak rozwój, tu wygląda tak rozwój, ale nie zajmowałem się za bardzo leczeniem i sprawdzaniem tego, tylko mam coś, co powinno dać radę, co powinno wystarczyć, żebym ja w tym momencie nie tracił, e, czy nie traciła czasu na porównywanie środków chemicznych, które szkodzą czy nie szkodzą, tylko skupiam się na najważniejszym, czyli na przeżyciu rodziny pszczelej. Więc tutaj wybaczcie, jeżeli ktoś jest zwolennikiem ekologicznego leczenia, uwierzcie mi, że ja jestem takim samym zwolennikiem i robię wszystko, żeby przejść na ekologię, ale też wiem, że te dwa lata, jak się to mówi, czapki nie urwią, ale pomogą niejednokrotnie, niejednemu pszczelarzowi na początku przezimować szczęśliwie swoje pszczoły. Oczywiście, jeśli zrobi to wszystko poprawnie. Miłego.